Miło mi powitać gości reprezentujących instytucje partnerskie naszej Alma Mater. Przybyli do nas pani profesor Gesine Lenore Schiewer i pan profesor Jan Niklas Wilken z Uniwersytetu w Bayreuth w Niemczech. Witam Państwa serdecznie. Witam panią profesor Claudię Esmeraldę Clavijo Cruz i pana, panią profesor Nancy Patricię Cruz Romero z Uniwersytetu Narodowego w Bogocie w Kolumbii. Liebe Professoren, ich möchte Sie sehr herzlich begrüßen hier bei uns in unserer Universität und Bydgoszcz. Danke für Ihre Anwesenheit und ich wünsche Ihnen alles Gute, viel Erfolg und guten Aufenthalt in Bydgoszcz. Danke sehr.
Szanowni Państwo, kontynuujemy wręczanie medali, tym razem medale pamiątkowe Casimirus Magnus, które przyznawane są przez rektora Uniwersytetu Kazimierza Wielkiego. Jak Państwo wiedzą, nasz uniwersytet nawiązuje dużo kontaktów także z naszymi partnerami za granicą. Ostatnio delegacja z Uniwersytetu Kazimierza Wielkiego wróciła z Brazylii. Państwo już na początku usłyszeli, że dzisiaj są też z nami goście z zagranicy. Jest z nami pani profesor Gesine Lenore Schiewer z Uniwersytetu w Bayreuth i to właśnie pani profesor już za moment odbierze medal pamiątkowy Casimirus Magnus. Wielkie brawa, wielkie gratulacje. Sehr geehrte Frau Professor, ich spreche nicht so gut Deutsch wie mein Chef, <laughs> Professor Bernhard Mendlik, aber ich möchte ein paar Worte sagen. Wir freuen uns, dass wir hier zusammen sind und wir gratulieren Ihnen und wünschen alles Gute für Zukunft. Vielen Dank. Und jetzt ein bisschen auf Polnisch, ja, ist gut? <laughs> Dankeschön. Pani profesor jest wybitną językoznawczynią, literaturoznawczynią i kulturoznawczynią. Pani profesor odwiedziła Bydgoszcz, można powiedzieć, że prywatnie w dwa tysiące piętnastym roku, bo jej mama krótko po wojnie pracowała w liceum ogólnokształcącym przy Placu Wolności dziewięć. No i kiedy tak pani profesor zawitała do Bydgoszczy, pomyślała sobie, a czemu nie spotkać się z naszymi germanistami? No i tak ta współpraca się rozpoczęła. Jest ona bardzo owocna i we wniosku czytamy: budowanie wszelakich relacji, a zwłaszcza relacji międzynarodowych, wymaga od każdej ze stron rozwagi i taktu, wiedzy interkulturowej i proceduralnej, a przede wszystkim osobistego zaangażowania, wytrwałości i wiary w sukces. Bez osobistego zaangażowania Wiele przedsięwzięć, jak uczy doświadczenie, skazanych jest z góry na, na niepowodzenie. I właśnie to zaangażowanie zarówno pani profesor, jak i osób, które współpracują z panią profesor na co dzień, przedstawicieli Uniwersytetu Kazimierza Wielkiego, sprawiło, że dzisiaj tutaj możemy z panią profesor się spotkać. Przypomnę, medal honorowy, medal pamiątkowy Casimirus Magnus przyznawany przez rektora U K W wędruje do pani profesor Gesine Lenore Schiewer z Uniwersytetu w Bayreuth. O wręczenie tego medalu poproszę jego magnificencję profesora Bernarda Mendlika. Wielkie brawa! Pani profesor, jak mówią nasi naukowcy, bez wątpienia w znaczący sposób przyczyniła się do rozwoju naszej germanistyki, szczególnie do umiędzynarodowienia badań naukowych, wymiany akademickiej, krzewienia kultury współpracy i dialogu oraz promowania naszego uniwersytetu w kraju i za granicą. Jeszcze raz wielkie brawa.